Zakończyliśmy obchody pięćdziesięciolecia firmy Blachotrapez. Był to rok pełen zwrotów akcji, szybkich działań i sprawdzenia się w trudnych warunkach. To czas, kiedy pracownicy firmy Blachotrapez wykorzystali bardzo owocnie i wykazali się ogromną empatią i zaangażowaniem. Przed nami święta, czyli czas relaksu i odpoczynku w gronie najbliższych. Jak co roku z tej okazji przygotowaliśmy upominki dla wszystkich pracowników. Dodatkowo doceniliśmy też tych, którzy są już z nami od ponad dwudziestu lat. W tym gronie nie brakuje również takich, którzy w firmie pracują niemal czterdzieści lat. Jest dzisiaj ze mną Grzegorz Wróbel, dyrektor zarządzający firmy Blachotrapez. Cześć Grzegorzu.
Cześć Mateusz, dzień dobry wszystkim, witam.
Grzegorz, zacznijmy od tego, ile jest takich osób w firmie?
Naliczyliśmy w sumie dwadzieścia osiem osób ze stażem ponad dwudziestoletnim. Powiem szczerze, że nie liczyłem, że to będzie aż tak, aż tak duża grupa. Jesteśmy dużą organizacją, bo w firmie pracuje ponad, ponad osiemset osób. Natomiast staż dwadzieścia i więcej lat to jest coś, co w wielu firmach niestety się po prostu nie zdarza.
Zdecydowaliście się na dość oryginalny sposób wręczenia tych podziękowań.
Trochę reżyserem tego działania była, była pandemia. Chcieliśmy, żeby to święto, które jest świętem pracowników, a nie tylko, a nie tylko firmy, było jakoś zauważalne. Mogliśmy poprosić osoby, które zostały nominowane, nie wiem, na salę konferencyjną i zrobić to w sterylnej atmosferze, ale to chyba nie tak miało być. Jeżeli to ma być ich święto, to chcieliśmy, żeby oni też chociaż w okrojony sposób poczuli istotnym, tak, istotnym elementem tego, tego, tego święta. Z reguły doceniamy pracowników na corocznych spotkaniach, które zamykają rok i to jest okazja do tego, żeby spotkać się w naprawdę szerokim gronie, co robi wrażenie, bo, bo sam fakt, że, tak, że spotyka się tyle ludzi, tak, my mamy ze sobą kontakt, my wiemy, ile osób pracuje w firmie, ale, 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 ale zebranie nawet w dwóch czy trzech lokalizacjach wszystkich, tak, wszystkich, wszystkich pracowników pokazuje siłę, jest moc po prostu. Normalnie zrobilibyśmy to na takiej właśnie, na takiej właśnie imprezie jubileuszowej i do tego byliśmy przygotowani. No, COVID napisał swój scenariusz. W związku z tym zrezygnowaliśmy z, z, tak, z, z takich spotkań w tej, w tej formule w tym roku i chcieliśmy, żeby to nie było wręczanie i gadające, i, i gadające głowy. W związku z tym um, ustaliliśmy, że fajnie będzie tak, zaskoczyć trochę naszych, naszych jubilatów w, w, w miejscu faktycznie ich pracy, podziękować im za tą pracę, tam, gdzie oni normalnie pracują, też w ich najbliższym otoczeniu, żeby ich koledzy i koleżanki choćby w takiej formie byli świadkami tego wydarzenia.
Wspomniałeś o tym, że zaskoczyliśmy ich w miejscu pracy. Jacy to są pracownicy? Które, które miejsca odwiedziłeś, żeby wręczyć?
Znaczy, znaczy nie ukrywam, że jak tak, że jak zobaczyliśmy listę tych pracowników, to po pierwsze dwadzieścia osiem osób to jest trochę, natomiast, natomiast jak przejrzeli, musieliśmy zorganizować wręczanie, wręczanie tych nagród. Jak przejrzeliśmy strukturę zatrudnienia tych osób, to okazało się, że najwięcej w tej grupie jest z nami osób na kierowniczych stanowiskach, ale to jest kadra kierownicza średniego szczebla. Są kierownicy produkcji, kierownicy działu kas, kierownicy poszczególnych, poszczególnych zakładów.
Nieczęsto zdarza się, że, tak, że, że kadra menedżerska średniego, średniego, średniego szczebla w firmie legitymizuje się faktycznie takim, takim stażem. Drugą grupą, która była równie liczna i to naprawdę duże nasze, duże nasze zaskoczenie, to byli nasi sprzedawcy, koledzy z działu, koledzy z działu sprzedaży. Wszyscy, tak, wszyscy wiemy, jak agresywnie zachowuje się rynek. Wszyscy wiemy, jaka jest walka, zwłaszcza, zwłaszcza w obszarze, w obszarze sprzedaży. O sprzedawców, pewnie o nowe firmy, pewnie i to, że, pewnie, że na, że na dwadzieścia osiem osób, jedna czwarta z tych osób to byli sprzedawcy, sprzedawcy z ponad dwudziestoletnim stażem, no to chyba świadczy o tym, że dobrze im się u nas sprzedaje i dobrze się u nas czują. Praktycznie każda grupa zawodowa w tym gronie jubilatów była, była reprezentowana. Niektóre mniej, niektóre mniej licznie, niektóre bardziej, niektóre, nie, niektóre bardziej. Kolejną tak samo liczną grupą wśród naszych jubilatów byli nasi, byli nasi kierowcy. Tych kierowców mamy w firmie, mamy w firmie trochę. Kierowca to, kierowca to znowu jest zawód taki, gdzie tak naprawdę ci ludzie na rynku nie stoją. O dobrych kierowców wszystkie firmy się biją. W związku z tym, jeżeli w gronie dwudziestu ośmiu osób mamy czterech, mamy czterech kierowców z, z ponad dwudziestoletnim stażem, to ja uważam, że to jest świetny, że to jest świetny wynik i wiemy, że na tym na pewno, na pewno nie poprzestaniemy. I kolejną grupą to byli pracownicy produkcji i logistyki. My trochę teraz traktujemy to jako dział operacyjny, więc jakby, jakbyśmy ich sumowali, to, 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 to de facto była naj, najliczniejsza grupa, bo to było osiem osób. I tutaj najwięcej rekordzistów, bo zdarzały się staże pracy na poziomie trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, a rekordzista, pan Jan Florek, pracuje z nami od trzydziestu siedmiu lat. I jak, tak, jak poszliśmy do niego, to on tak sam przypominał, że zaczynał, tak, że zaczynał pracę jeszcze jako uczeń pana Jana Luberdy w jego prywatnej firmie. Potem miał, potem miał, potem miał przerwę na wojsko i po powrocie, i po powrocie z wojska praktycznie cały czas pracuje u nas. No to ja uważam, że jeżeli się mówi, że firma to ludzie, a nie budynki, to w naszym przypadku firma to są właśnie ci ludzie. Bo w mało której organizacji jest, jest tyle osób, które tak długo i z takim zaangażowaniem pracowały na wspólny, na wspólny, na wspólny sukces. Ja uważam, że, że ta inicjatywa właścicieli, bo to trzeba jasno powiedzieć, że to była, że, znaczy, że to jest inicjatywa właścicieli, ponieważ firma, mówiliśmy o tym, Mateusz, podczas wielu, wielu spotkań czy wielu wywiadów, firma w tym roku obchodzi swoje pięćdziesięciolecie. Więc to jest taka, to, to jest takie ogólne, ogólnofirmowe firmowe świę, firmowe święto. I to, że właściciele przy okazji tego, tego, tego jakże zacnego jubileuszu, bo pięćdziesiąt lat na, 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 na rynku to jest piękny, to jest piękny wynik, że oni postanowili uhonorować w szczególny sposób te osoby, które, tak, które równie długo, a tak co najmniej, co najmniej dwadzieścia lat, były współtwórcami tego sukcesu. Uważam, że to jest bardzo fajna inicjatywa i to, tak, i to naprawdę zasługuje na, na duże uznanie.
Nie mogli wręczać tego, wręczać tego, wręczać tego osobiście, natomiast podziękowania od właścicieli i od zarządu każdy z jubilatów otrzymał.
Grzegorz, zanim przejdziemy do kolejnych pytań, ja postanowiłem wybrać się do kilku spośród nagrodzonych osób. Ich zaprosiłem do studia, bądź odwiedziłem ich na miejscu ich pracy. Zobaczmy zresztą, co mieli oni do powiedzenia.
Zaczynałem we firmie jako kierowca. Jeździłem we firmie samochodami ciężarowymi. Miałem do dyspozycji nawet dwa samochody. No i w miarę potrzeby jednym lub drugim jeździłem do huty, dostarczałem blachę do klientów, ładowałem się na, w Ponicach, bo wtedy Ponice były jedynie. Zabornia tutaj u góry jeszcze praktycznie no, nie istniała. To był rok dziewięćdziesiąty ósmy. To był rok dziewięćdziesiąty ósmy i pamiętam, że właśnie chyba pod koniec dziewięćdziesiątego ósmego zaczęła funkcjonować zabornia. Takie mieliśmy utrudnienie, bo część blach ładowaliśmy na zaborni, część blach ładowaliśmy w Ponicach, no i czasami jeszcze takie dodatkowe przeładunki robiliśmy, no ale później się to rozwinęło niesamowicie. Zauważyłem, że pewnie ta jazda samochodem ciężarowym no, nie służy mi tak jak praca na punkcie. I tak jakbym był stworzony do tego. Nie mogłem wyjść z zachwytu. Jak się zmieniała firma? No niesamowity zawsze był nacisk, jeśli chodzi o to, aby jednak tego klienta jak najlepiej obsłużyć. To mi sprawia przyjemność, bo, bo po prostu jeśli klient będzie dobrze obsłużony, miło, jeśli dostanie ten towar, który sobie wymarzył, to później opinia dobra idzie w świat, jeśli chodzi o tą, o tą, o, o naszą firmę. Niesamowitym plusem Blachotrapezu jest to, że jest to marka rozpoznawalna w Polsce. I tutaj klienci rzeczywiście teraz, multum klientów jest takich, że przychodzą do mnie i oni, i oni chcą kupić jakiś produkt z Blachotrapezu. Wszystko według mnie idzie w bardzo dobrym e, kierunku. Aż wręcz e, myślę sobie, co wy, co wy jeszcze wymyślicie, bo to, co wymyślicie, będzie na pewno znowu krokiem do przodu. I mi wydaje się, że dzięki tym waszym pomysłom e, i marketingowym, i nie tylko, e, to po prostu jesteśmy zawsze o krok przed konkurencją. Wręcz e, mnie to, mimo to, że e, dwadzieścia dwa lata robię we firmie, że dawniej może to wszystko wydawało się prostsze, to te nowoczesne techniki sprzedaży i, i te programy komputerowe to jest tak jakby właśnie dla ludzi. Jakby dla ludzi to jest jedno, a drugie, jeśli czegoś nie, nie wiem, no to ja dzwonię do odpowiednich osób w centrali i one mi wytłumaczą od A do Z.
Panie Krzysztofie, trzydzieści pięć lat w firmie to nie lada wyczyn. To chyba nie było takie proste dokonać tego.
No, ja bym powiedział, przeleciało to. Tak.
Szybciutko mi, dla mnie to mi się widzi, to szybko przeszło. To trzydzieści pięć lat.
A jak to wszystko się zaczęło?
Tak się zaczęło, że już miałem, jak to powiedzieć, skończone osiemnaście lat. I myślę, już by się człowiek tak ustatkował. Tu, tam gdzieś pracowałem, myślę, a żeby już być zarejestrowany, przyszedłem do pana Luberdy Janka. No i żeby chciał pracować i on mnie przyjął. Mnie, i tak dostałem do dziś. I na przykład nie będę żałował, żem przyszedł, o. Bo miałem różne i szanse gdzieś i wyjechać czy coś, ale tu zawsze było dobrze.
Dzisiaj, gdyby pan stał, miał znowu osiemnaście lat i miał podjąć decyzję, przyszedłby pan znowu do Blachotrapezu?
Tak. Nie, nie, nie zrezygnowałem z tego. Lubiłem szefa i szefową, nie? To była druga moja mama, nie? Tam mnie zawsze. Ona inaczej do nas nie powiedziała, no Krzysiu, Jasiu, moje dzieci. Zawsze taka była. Taka była sumienna kobieta, nie? To my mieli tak u niej, czy obiadziki, bo dla mnie byliśmy obiady, mieli wszystko. Była tak dla nas, jak, jakby dziećmi byli. By, by uroczystości Jana, czy coś, zawsze my byli. Jako pracownik, bo nas kilku było, no, trzech, nie? To my zawsze na tej imprezy byli zapraszani, wszystko było. W dobrym kierunku idziemy, no nie? Bardzo. Wszystko jest nowocześnie, wszystko jest teraz, wózki, wszystko. Dawniej tego nie było. Wszystko fizycznie, ręcznie, wszystko. Kantowanie ręcznie, wszystko ręcznie było. Dziś jest wszystko wygoda.
Gdy pan przychodził pierwszy dzień do pracy, spodziewał się pan, że ta firma po, po nastu, po dziesięciu latach będzie tak wyglądała?
Tak, wiedziałem. Bo wiedziałem zawsze, że szef ma głowę na tym. On miał e, taki instynkt do interesu. Co, co powiedział, to, to się udawało mu. To miał taki, jak mam dar, dar taki.
Jak to wszystko się zaczęło?
No, zaczęło się od pierwsze była w Ponicach jedna maszyna, Bartek, na której była tylko blacha falowana dwumetrowa, a później no to zakład się rozwijał z roku na rok. Maszyny w Ponicach, otwarcie Zaborni, otwarcie Sękocina, no i dalej to już poleciało, nie? Firma była małą, ja byłam jako piętnasty pracownik przyjęta, więc firma była mała, robiło się wszystko w Ponicach, i księgowość, i przelewy, i wszystko. Od początku byłam w kasie, zajmowałam się przelewami i, i takimi, i fakturowaniem, przyjmowaniem towaru. Wszystko robiło się ręcznie, ręcznie się liczyło metry. Dopiero później wchodził system, który liczył komputerowo. Tyle lat tak szybciutko przeleciało, że no, firma się rozwijała, coraz więcej samochodów, coraz więcej ludzi, coraz więcej kierowców, coraz więcej filii.
Grzegorz, Blachotrapez to firma rodzinna, ale nie mam tutaj na myśli rodzinności państwa Luberdów, którzy zakładali tą firmę, ale to, że ta rodzinność występuje na każdym szczeblu tutaj w firmie.
Firma, firma rodzinna jest utożsamiana i kojarzona z firmą, którą, którą założyli i prowadzą, i prowadzą właściciele, bądź jest własnością rodziny. W naszym przypadku tak jest. I w naszej firmie pracuje już trzecie pokolenie właścicielskie. To jest pokolenie, które właśnie zdobywa szlify w biznesie. Natomiast jesteśmy też rodzinną, rodzinną firmą w innym tego słowa znaczeniu, bo w naszej firmie tak, jest całkiem spora grupa pracowników, których rodziny tutaj również pracują. I nie mówię o tym, że pracują ich żony, mężowie, bracia, siostry. Wiele tych, wiele tych związków, związków, związków rodzinnych powstało między innymi na terenie firmy, ale mówimy też o tym, że pracują tutaj dwa pokolenia z tej samej rodziny. Pracują tutaj, pracują tutaj rodzice i dzieci. I, i to też o czym świadczy, tak, no bo, tak, bo każdy rodzic dla swojego dziecka chce jak najlepiej. Jeżeli, tak, tak, jeżeli wprowadzam swoje dzieci, swoje dzieci do firmy, to wiem, że tutaj będzie im lepiej. Może po prostu wiem, że tutaj będzie jak w rodzinie.
Nie mogę pominąć również jednego ważnego aspektu. Ten rok był bardzo trudny, kosztował wiele wyrzeczeń, wiele poświęcenia od wszystkich e, pracowników. Jakie wyzwania organizacyjne z tym się wiązały?
Wszyscy wiemy, co to jest pandemia. W dużej organizacji, takiej jak nasza, gdzie, gdzie pracuje blisko dziewięćset osób, gdzie mamy trzy zakłady produkcyjne, trzy zakłady produkcyjne. Zorganizowanie i zapewnienie ciągłości funkcjonowania firmy w tej sytuacji to faktycznie było duże wyzwanie, ponieważ COVID nie wybiera. My również na terenie zakładu tak, mieliśmy przypadki, mieliśmy przypadki osób, osób pozytywnych. Ja przestałem liczyć po dziesiątym przypadku. Wiedzieliśmy, że tak się stanie. Wiedzieliśmy, że prędzej czy później, bo statystyka nie kłamie, tak, taka sytuacja na zakładzie się, na zakładzie się, na zakładzie się zdarza. I naszym celem nie było doprowadzenia do sytuacji, że nas COVID nie będzie dotykał, ale doprowadzenie do takiej sytuacji, że jeżeli, taka, że, że jeżeli to się zdarzy, to, to my będziemy w stanie normalnie funkcjonować. Wszystkie te przypadki pojawiły się z zewnątrz. Natomiast w firmie nie było transmisji, transmisji wirusa. Tak, wymagało to określonych działań, określonych, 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 określonych nakładów, które zrobiliśmy i które przyniosły konkretny efekt. Po pierwsze, tu będę mówił tylko o tej kwestii, o tej sferze operacyjnej, bo za nią, bo za nią de facto, de facto opowiadam. Po pierwsze, to była niemal całkowita zmiana organizacji funkcjonowania zakładów. Pracujemy na dwie, czasami na trzy, czasami na trzy zmiany w niektórych, w niektórych sytuacjach. Wszystkie te zmiany, bez względu na to, ile w ciągu dnia, w ciągu dnia jest, zostały od siebie, zostały od siebie rozdzielone. Wprowadziliśmy, wprowadziliśmy reżim, który zapobiegał tak, stykaniu się pracowników z jednej zmiany z drugą zmianą do tego stopnia, że tutaj koledzy nawet się śmiali, że, że, że przed, przed godziną czternastą ustawia się przed bramą kolejka jak do, kolejka jak do jakiegoś, jak do jakiegoś McDrive'a, ponieważ stoi sznur samochodów, gdzie, tak, gdzie nie wpuszczaliśmy pracowników na teren, dopóki poprzednia zmiana nie opuściła terenu, terenu, terenu zakładu, ale również w przerwie pomiędzy zmianami było, było sprzątanie i dezynfekcja wszystkich części, wszystkich części, części wspólnych.
Nie będę mówił o takich rzeczach jak bezwzględnie przestrzegany reżim sanitarny w postaci, w postaci maseczek, przyłbic, rękawic jednorazowych, środków, środków do dezynfekcji. To dotyczyło zarówno pracowników, administracji, jak i wszystkich osób, które z powodu, z powodów zawodowych musiały się z nami kontaktować. I to bez względu na to, czy wykonują pracę, no nie wiem, na, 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 na otwartej przestrzeni, czy spotykają się w biurach. W szczycie sezonu często zdarza się tak, że, no, że musimy pracować więcej niż zwykle. To tak naprawdę ta sytuacja była dla nas dużym wyzwaniem, bo jeżeli, jeżeli wprowadziliśmy reżim sanitarny, to nie możemy pomieszać ludzi z dwóch zmian. Nie możemy zostawić części ludzi z pierwszej zmiany, że jeżeli jest taka potrzeba, żeby pracowali dłużej i żeby pracowali wspólnie, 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 wspólnie z drugą zmianą. Może to jest tak, że dzięki temu inaczej popatrzyliśmy na kwestię efektywności organizacji pracy, ale, ale w dużo większym stopniu niż w zeszłym roku obłożyliśmy sobie soboty, ponieważ w sobotę, organizując pracę, organizując pracę w, pracę w sobotę, byliśmy w stanie zapewnić bezpieczeństwo, bezpieczeństwo pracownikom.
Oczywiście bezpieczeństwo jest najważniejsze. Mnie bardzo cieszy, że firma stawia je na pierwszym miejscu. Jednak jesteśmy też teraz w okresie już świątecznym, zmieniając klimat. Chciałbym Cię, Grzegorz, prosić, abyś to Ty dzisiejszy program zakończył, przekazał naszym pracownikom, naszym kolegom, koleżankom oraz również klientom czy, czy partnerom życzenia noworoczno-świąteczne.
No dobrze, Mateusz, skoro już mnie wywołałeś do tablicy, to korzystając z pośrednictwa tego sprytnego urządzenia, chciałem wszystkim pracownikom Blachotrapezu, wszystkim koleżankom i kolegom, ale też wszystkim naszym klientom czy innym osobom, które będą oglądały, to, oglądały ten nasz filmik, złożyć serdeczne i bardzo proste życzenia. Zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia, bo uważam, że to jest to, co jest nam potrzebne. Sytuacja i w tym roku, i, i wszystkie poprzednie lata, lata, lata tej firmy i cała historia pokazały, że my potrafimy sobie poradzić z każdą sytuacją na rynku, z każdym zagrożeniem. Więc żeby dalej, żeby dalej funkcjonować, dalej odnosić, dalej odnosić sukcesy, dalej cieszyć się tym, że pracujemy razem ze sobą, jest nam potrzebne tylko zdrowie, czego sobie i Państwu życzę. Ubolewam bardzo, że nie możemy tych życzeń złożyć w inny sposób, bo w życzeniach najfajniejsze jest całowanie, a tego w tym roku niestety zabraknie. Dziękuję bardzo.